Ale wszystkim w dzisiejszym odcinku przygotujemy ziemię pod zasiew gryki. Bardzo piękna pogoda. Słuchajcie, jak to się mówi, prawie, prawie już po dziesiątego maja. Wreszcie się zrobiło ciepło. Wreszcie mają dni być ciepłe. No i jak to się mówi, w tym tygodniu już będę przygotowywał się w sumie do orki pod tytoń, bo ja tak widzę z szybkości rośnięcia w tunelu foliowym, może coś dzisiaj pokażę. No to wyjdzie nam pewno za tydzień, po następnej niedzieli, czyli gdzieś chyba po piętnastym. Także ja dzisiaj jadę takim zestawikiem siać, rozsiewać nawóz pod grykę. Tam na tym kawałeczku jest dwa hektary sześćdziesiąt arów i co my to zastosowaliśmy? Zastosowaliśmy amofoskę. Amofoskę M P K cztery dwanaście dwanaście. Także tu widać pięciotlenek fosforu i pięciotlenek potasu. W sumie nie wiem, czy to dobry nawóz, ale dość tani był. Zresztą jak mi ta gryka nie urośnie, no to ja już sfrezuję po prostu jako poplon zrobię. Ale zresztą zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wszystko rosło, chociaż pole jest dość dobrym, na dobrym stanowisku i nie wymaga dużo nawozowania, bo gryka w sumie nie wymaga dużo nawozowania, a na pewno nie, nie wymaga dużo azotu, bo po prostu wyłoży, no wyłoży. Ja nie wiem, czy się gryka skraca, no trudno mi powiedzieć, no. Także ja jadę w pole i coś nagramy w polu. Dobra, właśnie spotykamy się tutaj na polu. Pomalutku się rozsiewa. Ja już tu w sumie prawie mam więcej jak pół. Także tu dojdę do końca. Może wystarczy. Ta strona pola jest troszkę żyźniejsza. Bo jak tu już widać, badele tytoniu. Także tu bardzo w sumie na całym kawałku rośnie dobrze tytoń, ale z tej strony jest po prostu lepszy, bardziej wydajniejszy. Także o, jeszcze pokażę. Także można powiedzieć, że z tamtej strony bardziej zasiliłem, a z tej strony troszkę mniej. Mamy pusty. Dobra, Krzysiek, durnot nie opowiadaj. Jedziemy do domu, podczepiamy kultywator i musimy to zrobić, bo jeszcze w tym tygodniu trzeba będzie to zasiać tą grykę. Dobra, ja tu jestem w domu. Podczepiony Ursus, czyli będziemy kultywować Ursusem. No i oczywiście kultywator już był na kanale.
I co, znalazłem jeszcze cztery takie rydlice, nie, pazory, pazory. I mam tu zamiar ich wstawić, żeby zwiększyć efektywność działania na glebę. Czyli ja to pozamontowuję tu, w tym miejscu. To w sumie tak tyle ich było, nie wiem, to chyba było, ale wyciągnięte zostało z tego względu, że te dwadzieścia pięć nie dawał rady. Także myślę, że o tutaj o nic nie ma, a były jakieś ślady. Tutaj widać coś tam było. To nie jest pomalowane. No i co, ja to podoczepiam i w sumie za chwilkę spotkamy się, jak będziemy wyjeżdżać w pole. No kurczę, ja pierdzielę. Przemarzło wszystko. O kurwa, stary już jestem. O, starzeję się. Albo nie mam siły po niedzieli. Dobra, ja to jakoś podeprę tutaj. I, i, i spróbuję to wymierzyć.
Stąd dotąd, żeby to było w miarę dobrze ustawione, żeby było w poziomie. Także ja tu coś podeprę. Będę mierzył ten drut. Dobra, ja tu już skitoliłem to cięgno. Tak to wygląda. Zrobiłem nawet, zrobiłem nawet takie zabezpieczenie, co pójdzie tutaj. O, w ten sposób, tak żeby na, na zawleczkę, jak to zrobiłem. Znalazłem, słuchajcie, jakąś rurę. No i tutaj wymieniłem po prostu śruby takie, co tutaj są. Z jednej i z drugiej strony, one tu mają wejść. Dobra, ja to pomału, pomalutku to będę jakoś skręcał. Dobra, mamy to. Jak to wszystko wygląda. Zobaczymy, jak się to będzie sprawować. Ja jeszcze powkładam tutaj te zabezpieczenia i zaraz jedziemy w pole. Zabezpieczenia już powsadzałem, bo musiałem trochę poodginać. Troszkę mi to zeszło. No i co, jadę w pole. Zobaczymy, jak ten mój nowy, stary agregat będzie się sprawował. No. Wiecie, no niektórzy kupują nowe. Ja nie mam dofinansowań żadnych, także muszę sobie radzić jak się da. Dobra, także spotkamy się w polu.
Eee, kurde. Krzysiek, ty tym agregatem Unii nie dogonisz, wiecie co, no. Nie jest dobrze, no nie jest dobrze, widzę, że brona jest troszkę za wysoko. Yy, ewentualnie można było ją obniżyć tutaj na tym. Tak, Krzysiek, ty bez agregata nie wytrzyma, no nie pójdzie.
Trzeba kupić nowy.
Trzeba kupić nowy pewnie. Ech. No nic, trzeba będzie zrobić to, co jest, tym, co, co stworzyłem. I wszystko jest dobrze. Już teraz wiem, dlaczego wałki wymyślono. Bo brony się zapychają, a wałki nie. Wałki się nie zapchają, brony się zapychają. Ale ja tu widzę, nic nie będzie, co tak do zapychania. Nie jest tak źle jeszcze. W tym polu.
Co to będzie?
Tu będzie gryka. Tu będzie gryka. Będziemy siać yy, pewno jeszcze w tym tygodniu też. No co? Ja idę to męczyć, kurde. Może zmęczę do wieczora. No to co, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.